Poziom 47 to 48 poziom backroomów. Jest to pierwotny, stary las, który jest bardzo odporny na entropię i zmiany dokonywane przez człowieka. Opis. Poziom 47 to umiarkowany las składający się zarówno z drzew liściastych, jak i iglastych. Wiele z tych drzew ma ponad 100 stóp wysokości i wydaje się mieć setki lub tysiące lat. Grube zielone mchy i porosty pokrywają większość powierzchni nadającej się do ich wzrostu. W ciągu dnia las jest jednolicie pokryty gęstą, wilgotną mgłą i nigdy nie zaobserwowano bezpośredniego światła słonecznego. Każdej nocy jednak mgła rozprasza się bez zarzutu, ukazując księżyc w pełni. Księżyc ten jest identyczny z księżycem z frontroomów, choć znajduje się kilka razy bliżej i jest zwrócony dalszą stroną w kierunku poziomu 47. Gwiazdy i Droga Mleczna również są widoczne, ale nie odpowiadają żadnym konstelacjom widocznym z frontroomów. Choć rzadko, to od czasu do czasu widuje się srebrzysto-białe zorze. Mapowanie poziomu 47 okazało się niemożliwe z powodu nadmiernych zniekształceń czasoprzestrzeni. Oprócz nieliniowej i nieeuklidesowej topologii, która jest powszechnym zjawiskiem w backroomach, każda część lasu, która nie jest pod bezpośrednią obserwacją, wydaje się być w stanie superpozycji pomiędzy wszystkimi możliwymi stanami i nie istnieje w żadnym stałym stanie lub miejscu, chyba że jest widziany. Ze względu na stosunkowo jednorodną naturę lasu, zmiany te są zazwyczaj subtelne i nie od razu zauważalne. Efekt ten jest często bardzo niepokojący dla nowych wędrowców, którzy często wątpią we własne myśli, zanim zwątpią w stabilność swojej zewnętrznej rzeczywistości. Wydaje się również, że czas jest zawieszony, gdy obiekty znajdują się w stanie superpozycji, a powrót do stanu superpozycji często przywraca wszelkie szkody lub zmiany, które obiekt mógł ponieść podczas obserwacji. Oznacza to, że wszelkie ogniska lub zaimprowizowane narzędzia i broń często, choć nie zawsze, znikają lub powrócą do wcześniejszego stanu, gdy bezpośrednia obserwacja zostanie przerwana, co skomplikuje próby przetrwania. Strumienie i inne naturalne źródła wody są powszechne na poziomie 47 i są one ogólnie bezpieczne do spożycia przez ludzi. Grzyby są najbardziej obfitym i dostępnym źródłem pożywienia, choć niektóre gatunki są trujące lub halucynogenne, a dokumentacja wszystkich rodzimych gatunków jest niekompletna.
Istoty. Poziom 47 wspiera dużą i zróżnicowaną populację licznych gatunków węży, które żywią się małymi ptakami, ssakami i płazami. Chociaż nie wszystkie gatunki są znane nauce, żaden z nich nie wydaje się być anomalią z jednym znaczącym wyjątkiem. Skrzywdzenie lub zabicie któregokolwiek z węży na poziomie 47 spowoduje natychmiastowe pojawienie się jasnokarmazynowego titanoboa, zwanego przez niektórych wielką starą żmiją lub po prostu wielką żmiją, który zacznie polować i pożerać sprawców. Nie ma żadnego przypadku, w którym zabicie lub zranienie węża nie spowodowałoby pojawienia się wielkiej żmii lub udanego uniknięcia jej lub ucieczki od niego. Wędrowcy muszą zachować czujność i unikać przypadkowego zranienia węży, aby uniknąć gniewu tej istoty. Warto wspomnieć, że jedynymi naturalnymi drapieżnikami węży na poziomie 47 są wrony i kruki, a te nie wydają się niepokoić wielkiej żmii. Wielka żmija wraz ze świętym statusem węży na poziomie spowodowała, że otrzymał on przydomek The Underwood. W nocy uaktywniają się stada dużych czarnych psowatych, które przy nadarzającej się okazji żerują na ludziach. Te psowate nazywane są czasami czarnymi szukami lub wilkami z Underwood. Zdają się wykorzystywać proteuszową naturę lasu na swoją korzyść. Ich długie, groźne wycie rozchodzi się na wiele mil i służy jako sygnał dla innych członków watahy w ciągle zmieniającym się krajobrazie. Kiedy zwiadowca znajdzie ofiarę, nie spuszcza jej z oczu, dopóki nie dołączy do niego reszta grupy myśliwskiej. Zazwyczaj skutkuje to tym, że zwiadowca prześladuje swoją ofiarę z bliska przez dłuższy czas bez ataku, po prostu terroryzując ją aż do wyczerpania. Same szuksy również potrafią przemieszczać się na niewielkie odległości, gdy nie są obserwowane przez ofiarę, choć w sposób znacznie bardziej kontrolowany niż rodzima flora. Wędrowców, których ścigają czarne szuksy, powinni spiąć się na najwyższe dostępne drzewo. Oczekiwanie na świt jest najlepszą taktyką przetrwania, ponieważ nigdy nie spotkano ich w ciągu dnia i zawsze wracają do swoich nor przed świtem. Z tego powodu zaleca się również spanie na drzewach, gdy tylko jest to możliwe, i unikanie zwracania na siebie uwagi w nocy. Poza wędrowcami główną ofiarą szuksów wydają się być podgatunki irlandzkiego łosia enigmatycznego dla poziomu 47. Byki i młode mogą być bardzo agresywne. Jeśli je spotkasz, natychmiast przerwij dwukierunkową linię widzenia, aby uniknąć ataku. Zauważ, że ta taktyka jest nieskuteczna w przypadku prób uniknięcia czarnych. Wędrowcy nie powinni próbować polować na te łosie, chyba że dysponują siłą ognia pozwalającą na załatwienie ich jednym strzałem, ponieważ mogą być bardzo niebezpieczne, gdy są zagrożone lub rozwścieczone.
Bazy, placówki i społeczności. Niektórzy wędrowcy natrafili na pojedynczy wężowy szlak biegnący przez las. Ścieżka ta, choć nadal jest nieeuklidesowa i nieliniowa, nie istnieje w stanie superpozycji i nie zniknie po jej zauważeniu. Ci, którzy znajdują ten szlak, naturalnie podążają za nim w nadziei, że doprowadzi on do wyjścia lub innego interesującego punktu. Niektórzy podążają za nim przez wiele dni, aż w końcu są zmuszeni go porzucić w poszukiwaniu wody i nigdzie nim nie docierają. Inni twierdzą, że szlak zakończył się na polanie po przejściu zaledwie 7 mil. Polana ta zawiera duży dwór albo starożytny megalit. Oba te obiekty wydają się istnieć jednocześnie w stanie superpozycji. W obu przypadkach polana wydaje się być siedzibą grupy, która określa się jako Ophion Occult Order. Niewiele wiadomo o tym zakonie, gdyż jest on zazwyczaj wrogo nastawiony do wszystkich wędrowców, którzy natkną się na ich tajną polanę. Nie są zainteresowani udzielaniem jakiejkolwiek pomocy, a wędrowców uważają za intruzów. Wiadomo jednak, że darzą wielką szarą żmiję wielką czcią, uważają ją za potomka, awatara lub emanację boskiego świętego węża, którego czczą jako źródło okultystycznej wiedzy oraz mocy. Członkowie tego zakonu byli również zauważeni wzdłuż szlaku lub w samym lesie, zazwyczaj odziani w zakapturzone, karmazynowe szaty i maski z kości słoniowej. Choć zwykle są obojętni wobec wędrowców, zdarzało się, że spotkania z nimi kończyły się porwaniami. Podczas porwań często przechwalają się tajemniczymi magicznymi mocami i cudownymi mocami, jakie posiada ich zakon, włączając w to zdolności do dowolnego podróżowania po backroomach. Choć bez wątpienia przesadzają, są o wiele bardziej pewni siebie w poruszaniu się po lesie niż zwykli wędrowcy. Wykazali się zdolnością do przywoływania i w pewnym stopniu dowodzenia wielką żmiją, a czarne szuksy były świadkami ucieczki nawet przed samotnym członkiem zakonu. Wędrowcom zaleca się unikania kontaktów z członkami tej grupy tak bardzo, jak to tylko możliwe. Nie należy ich antagonizować, a wszelkie obietnice pomocy lub zbawienia traktować jako obłudne. Wejścia i wyjścia. No-clipping jest jedyną potwierdzoną metodą wejścia lub wyjścia z poziomu 47. Na szczęście ze względu na wysoki poziom niestabilności ontologicznej, no-clipping do lub z poziomu 47 jest łatwiejszy oraz prostszy w wykonaniu niż zazwyczaj. Dziuple martwych drzew wydają się być szczególnie podatne na umożliwienie wędrowcom wyjścia dzięki noclipowi. Członkowie okultystycznego zakonu Ofion wykazali się umiejętnością kierowania szlakiem i twierdzą, że można nim kierować lub przywołać go do określonych punktów noclipu. Jeden z członków twierdzi nawet, że za pomocą tej metody można dotrzeć do frontroomów, ale został natychmiast uciszony przez resztę swojej grupy. Wędrowiec, który z nimi rozmawiał, podejrzewał, że był to celowy chwyt, aby rozbudzić jego nadzieję i zmniejszyć czujność.
Do dziś przydatność szlaku w opuszczeniu poziomu 47 pozostaje niepotwierdzona. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.